Tomasz Adamek wypowiedział się na temat walki Łaszczyka z Ferrari. Obejrzał jakieś tam fragmenty z treningów bokserskich Ferrariego i stwierdził, że ten nie umie się bić i że na pewno wygra Łaszczyk. Otóż, moi drodzy, jest to bardzo częsty błąd bokserów, którzy nie mają pojęcia, że oceniając walkę i jak pewne umiejętności zawodnika tylko w płaszczyźnie bokserskiej, nie biorąc pod uwagę, że będą tam obalenia i inne metody walki, takie jak zapasy, bardzo często w tym swoim wąskim pojmowaniu walki oceniają walkę M M A i dlatego często się mylą. Taki znakomity bokser James Toney poszedł walczyć do U F C z Randy Couturem. Toney to po prostu genialny pięściarz. Wiecie, ile w tej walce z Randy Couturem zadał ciosów? Zero. Nic. Po prostu nic. Nie zdołał zadać ani jednego ciosu. Osobiście uważam, że Ferrari przewróci Łaszczyka, gdzie Łaszczyk już będzie bezbronny. Taki malutki, bezbronny i będzie po walce. Poza tym nie można zapominać, że w narożniku Ferrariego jest Mirek Okniński, genialny taktyk. Także pozwolę się tutaj z naszym mistrzem dwóch kategorii wagowych nie zgodzić.